Cześć, Kacper Kozakiewicz z Express House. Dziś chcę Wam pokazać mieszkanie, które znajduje się na ulicy Ciepłej w Białymstoku. Mieszkanie jest dwupokojowe, mieści się na drugim piętrze i jest całkowicie po remoncie. Zapraszam Was na prezentację. Cześć, witam Was ponownie. Jesteśmy już w środku mieszkania. Zapraszam Was do największego z pomieszczeń. Największym pomieszczeniem jest oczywiście salon, który ma około 15 m2. Tu jest miejsce na dużą kanapę trzyosobową. Jest sporo miejsca na telewizor, jest również miejsce na szafę RTV. Chcę Wam pokazać przepiękny widok, jaki mamy z balkonu. Jest tutaj naprawdę dużo zieleni, jest sporo drzew, jest trawnik, cisza, spokój. Mieszkanie jest po stronie południowej, więc można się opalać i mamy bardzo jasne pomieszczenia w mieszkaniu. Jest również miejsce w salonie na stół z krzesłami, gdzie można komfortowo zjeść rodzinny obiad. Zapraszam Was do następnego pomieszczenia. Następne pomieszczenie, które chcę Wam pokazać, jest korytarz. W korytarzu mamy ponad 2 metry wolnej przestrzeni. Myślę, że jest tutaj idealne miejsce na szafę typu komandor. Można ją po prostu tą wolną przestrzeń zabudować, ewentualnie zostawić kawałek miejsca po prostu na nakładanie butów. Zapraszam do sypialni. Sypialnia jest bardzo przestronna. Mamy tutaj sporo miejsca na łoże małżeńskie lub komodę. Ewentualnie w tym pomieszczeniu można zrobić pokoik dziecięcy. Myślę, że bez problemu nasze dzieci będą tutaj komfortowo odrabiać lekcje przy zamkniętych drzwiach. Następnym pomieszczeniem jest łazienka z WC. Łazienka z WC jest oczywiście całkowicie odnowiona. Mamy kabinę prysznicową. Z prawej jest również miejsce na pralkę. I ostatnim pomieszczeniem jest kuchnia. W kuchni jest miejsce do własnej aranżacji. Ja tutaj widzę stolik, 2, 3 krzesła, gdzie można spokojnie napić się kawy. Jest również nowa zabudowa kuchenna. Jest również do Państwa aranżacji, ponieważ jeszcze nie ma ani piekarnika, ani płyty gazowej lub indukcyjnej. Zapraszam Was na darmową prezentację. Polecam, Kacper Kozakiewicz.